Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Swiatek 6. Witam was dzisiaj w wynikach naszego pięknego konkursu walentynkowego, w którym do wygrania było, uwaga, nie 10, a jednak 15 kluczy. <clears throat> Udało się, było zgłoszeń koło 65, czyli całkiem, całkiem ok, aczkolwiek mogło być więcej. Nie wiem, część wiadomości założę się, że w ogóle nie doszła, bo albo źle maila wysłaliście, źle zły adres czy coś. I obstawiam, że głównie przez to wiele osób nie miało szans na wygraną. Ale z tych maili, które dostałem, tak jak mówię, 65, coś w okolicach, albo i dokładnie 65 maili dostałem. Z tych maili wybrałem według mnie najlepsze 15 prac, ponieważ tak jak już powiedziałem, mamy 15 kluczy do rozdania. Tak więc przejdziemy zaraz do już tego, kto wygrał, jak gdyby, ale jeszcze taka jedna uwaga, a właściwie kilka. Tak, kilka. Sprawa numer 1. Będę na tegorocznym IEM-ie. Na pewno, nie wiem w sumie czy na IEM-ie, podobno mam wejściówkę załatwioną, ale żadnej informacji oficjalnej nie dostałem, więc nie wiem jak będzie z wejściem na halę IEM-u, samego Spodka. Ale na pewno będę na Meetup, dobrze, nie wiem, my, ty, upy, nie wiem jak to się czyta, bo to nie jest meetup, tak jak był we Wrocławiu w sierpniu, tylko mytup, nie wiem, mniejsza, w każdym bądź razie będę na tej imprezie 5-6 marca w okolicach Spodka, ponieważ to jest w jakiejś salce czy obok Spodka tuż. Więc na tej imprezie na pewno będę, na tej imprezie będziecie mogli mnie spotkać. Cytrusa nie będzie, jak wiadomo, jest w Niemczech na praktykach dalej. Jakby był w Bolesławcu, to obstawiam, że na pewno by się na tej imprezie pojawił, ale ja się pojawię, mam nadzieję, że będę godnie reprezentował nasz kanał i że jeśli ktoś będzie chciał oczywiście z nami, ze mną w sumie sobie porobić zdjęcia, czy w ogóle pogadać nawet, bo z chęcią pogadam sobie z wami, to zapraszam serdecznie, na pewno gdzieś tam będę się plątał. Tak więc to jest sprawa numer 1. Sprawa numer 2, już co do samego konkursu, tak jak mówię, kody. Jest 15 kodów, 15 zwycięzców, tak więc do każdego trafi jeden kodzik do dodatku Gold. Kody te trafią dzisiaj do Was po godzinie, myślę, 19, 20, ponieważ teraz nagrywam dla Was te wyniki. A jeszcze jadę za chwilę na siłownię i po prostu po siłowni dopiero będę dla Was to wysyłał. Tak więc to sprawa numer 2. I sprawa numer 3 to taka, że te prace nie są absolutnie ułożone w jakikolwiek sposób numeryczny, czyli że pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Te prace są losowo. Za każde miejsce była taka sama nagroda, więc nie ma w ogóle sensu układać tego miejscami, więc po prostu są poukładane, wybrane 15 najlepszych prac kompletnie losowo. I tyle, no tych 15 autorów, kto wysłał zdjęcie, ten wie. W razie czego podam Wam jeszcze pod wieczór dokładne informacje, jaki użytkownik, której wysłał którą pracę. Aktualnie takich informacji nie mam, pobrałem sobie tylko zdjęcia. Tak więc mówię, jeśli coś, to Wam po prostu pod wieczór, jak już wyślę klucze do zwycięzców, to Wam po prostu wyślę również na Facebooku, znaczy na Facebooku, na YouTubie w komentarzu tutaj Wam dam informację, kto dokładnie, z jakiego niku dana praca została wysłana. I no mówię, prace są kompletnie losowo poukładane, tak więc przejdźmy do pokazywania Wam tych prac, które wygrały. Dobra, przechodzimy na tą scenę, proszę bardzo. Praca numer 1, bardzo ładnie, dwa skorpiony ustawione, można powiedzieć, że całujące się ścinarką, no i ładnie tworzące serduszko, bardzo ładne niebo również, pomarańczowe, takie romantiko, jak to się mówi. Praca numer 2, czekajcie, przejdę, użyj katalogu, nie tak. O, tak o, dobra. Praca numer 2, lecę po kolei, żeby nie było, to ja tu mam napisane na 2 na 15, tak więc po prostu lecę w lewo, jak to się mówi, w prawo, sorry. Praca numer 2, bardzo ładnie zalesione dookoła, bardzo ładnie zalesione dookoła pole, bardzo ładne serduszko, zasiane jakimś zbożem, obstawiam, ewentualnie skoszone tam jest i rozsypane słoma. Dobrze mówię? Słoma, dobrze mówię. No i dookoła ustawione ciągniki, bardzo ładnie to wygląda. Kolejna praca, 13. Większość z Was już pewno zauważyła, że jest to LS13. Tak, jest to LS13, ale nie było tyle prac LS-a 15. W ogóle nie było tyle prac, żeby było można wybrać 15, więc ta praca została wybrana tutaj do tej finałowej 15 ze względu na to właśnie, że po prostu nie było zbyt wiele właśnie osób do nagrodzenia. Tak więc ta praca została również wybrana, bardzo ładnie ułożone z wielu różnych maszyn. Napis Love you, I love you nawet, po lewej jest ciężarówka, po prawej serduszko, bardzo ładnie na środku zasiane. Kolejna praca, bardzo ładnie serduszko ułożone z drzew, cały las w kształcie serca. Albo mi się wydaje, albo po prostu render nie złapał tam tych dalszych drzew i one troszkę inaczej wyglądają aniżeli od tych bliższych. Ewentualnie po prostu tak miało być i są to dwa różne rodzaje drzew. Kolejna praca, bardzo ładna, chyba najpiękniejsza w sumie. Miałem nie mówić, ale ta praca mi się najbardziej podoba. Szukałem jej na internecie, nie znalazłem. Nie wiem, mam nadzieję, że za słabo nie szukałem, bo wydawało mi się, że jest tutaj coś podejrzanego, bez urazy dla autora. Ale szukałem, ja nigdzie nic nie znalazłem. Jeśli wy znajdziecie, no dobra, no trudno, mój błąd. Ale mówię, nigdzie nic nie znalazłem. Bardzo ładnie ustawione 4 case'y, jeśli dobrze widzę.
Dwa z przodu, dwa z tyłu. Z tyłu podniesione mają ładowacze, a z przodu obniżone, ładnie tworzą takie ładowaczowe serduszko. Kolejna praca, napisane I love you z serduszkiem, bardzo ładnie z zasianego zboża jakiegoś i po lewej i po prawej albo zorane, albo skultywowane, po lewej ciągnik, po prawej jakiś, nie tyle przyczepa, co jakiś wóz. I ta praca, wiem, że z tą pracą będzie na pewno dużo kontrowersji, ponieważ będziecie pisali, co to w ogóle za, według was, gówno, tak to nazwijmy, bez urazy, tak jak mówię, dla autora, no ale pewno takich komentarzy się pojawi, będę starał się takie komentarze usuwać, ale była to jedyna praca, która została narysowana własnoręcznie, tak więc postanowiłem, że tą pracę również nagrodzę. Mówię, jedyna praca własnoręcznie wykonana, którą dostaliśmy, tak więc postanowiłem, że ją również po prostu wynagrodzę. I tyle, no chyba nie ma za bardzo co się rozgadywać. Tak jak mówię, jedyna własnoręcznie wykonana. Ludzie się pytali, czy można własnoręcznie, napisałem, że tak, można. No to dostałem tylko jedną. Trudno, ale za to po prostu kolega, czy też koleżanka, nie wiem w sumie, zgarnia dzięki temu kluczyk do Golda do 15. Kolejna praca, napis bardzo ładny walentynki. To drzewo bardzo ładnie ułożone, ponieważ wiem, że drzewo bardzo ciężko ułożyć, jak wiadomo jest to okrągłe i się <clears throat> może uciekać lewo-prawo, ale mimo wszystko się trzymało pięknie. Ładnie, tak jak mówię, napis walentynki i z przodu przed New Hollandem, dobrze mówię? Chyba tak. Przed New Hollandem ułożone trzy kwiatuszki ze snopków różnego rodzaju. Bardzo ładnie. Kolejna praca, serduszko ze skoszonej trawy z polskim akcentem, ponieważ jest tutaj polski Fiat. Jest tutaj oczywiście Fiat 126P. Z przodu na samym dole, z tego co widzę, to jest 330, o ile dobrze kojarzę. Mam nadzieję, że tak. Pomiędzy oczywiście belki, z przodu widzę jeszcze dwa pick-upy, jakieś Ursusy obstawiam, case'y, no i dwie ciężarówki. Bardzo ładnie wygląda również. Tutaj mamy taki różnokolorowy, tak to nazwijmy, lasek, ale również wszystko w formie serca. Bardzo ładnie. Teraz napis z belek Love. Bardzo ładnie również poukładane. Z tego co widzę, chyba też w trzynastce. Tak kojarzę coś. Jeśli się mylę, to oczywiście możecie mnie poprawić. A, tam są dwie maszyny, bardzo ładnie. Po lewej, po prawej stronie przy napisie E są dwie maszyny ustawione. Dwie trzymają na środkowej linii, a i jedna, znaczy jedna trzyma dwie belki na środkowej linii i jedna maszyna trzyma dwie belki na samej górze. Bardzo ładnie, tutaj oczywiście również. Bardzo ładnie. Tutaj ładnie serduszko ułożone.
Tu już troszkę więcej maszyn. Dostałem jeszcze również zdjęcie z drugiej strony, jak to wyglądało, ale stwierdziłem, że z tej to o wiele ładniej wyglądało, tak więc po prostu z tej strony Wam to prezentuję. Tak więc tak to wygląda. No i też bardzo ładnie to wygląda. Nie wiem, czy to jakieś dodatkowe shadery są, czy coś, ale naprawdę również bardzo ładnie to wygląda. Ewentualnie jakieś efekty graficzne w Photoshopie narzucone, czy coś, ale również I love you, no bardzo ładnie napisane. O, w kształcie serduszka oczywiście, dookoła wiatraki. Również dookoła postawione drzewa całego pola. Również bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Przedostatnia praca, bardzo ładnie, dwa ciągniki stojące na skarpie, tak dosyć romantycznie przy zachodzie słońca. Również bardzo fajny pomysł, wodospad zresztą widać tuż pod nimi, więc naprawdę, naprawdę dosyć oryginalnie i romantycznie. No i ostatni, jak widać na dole, kwiatuszek ułożony z maszyn, u góry serduszko, no i również serduszko oczywiście z oplecionych bali i po prostu w środku napis love z również różnych maszyn. Tak więc to było 15 zwycięskich prac, tak jak mówię, były to najlepsze prace z tych wszystkich, które dostaliśmy. Być może, tak jak mówię, część pracy nie dostaliśmy, bo po prostu wpisaliście źle maila czy coś. Nie wiem, nie mam pojęcia. To były najlepsze prace, moim zdaniem oczywiście, z tych, które wysyłaliście, tak jak mówię, miejsca, czyli po prostu wyświetlały się te prace kompletnie randomowo, kompletnie losowo, nie było żadnego układania pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Tyle. Tak więc zwycięzcy mogą czekać na swoje nagrody. Dzisiaj myślę, że tak jak właśnie mówiłem, do godziny 19:20 będą już wy zwycięzców tutaj na YouTubie gdzieś w komentarzu albo ewentualnie w opisie również dostaniecie gdzieś koło tej 19:20, żeby nie było żadnych wątpliwości. No i tyle. Mam nadzieję, że będziecie brali udział w kolejnym konkursie. Mam nadzieję, że spotkamy się na tegorocznym IEM-ie i MyTupie. Jakkolwiek to się czyta, bo dalej nie wiem. I tyle no. Trzymajcie się do kolejnego po, po, pu, pum. Co ja kuźwa ze swoim życiem robię, w sensie, że co ja zawsze na koniec odcinków walę, odwalam. Boże, masakra. Dobra, nie wiem, kończę. Papatki, o.